Makaron z sosem pieczarkowym i szpinakiem. Makaron z sosem pieczarkowym i szpinakiem to pyszne, aromatyczne i pożywne danie, łatwe i szybkie do przygotowania, przez co jest doskonałe na szybki obiad. Do przygotowania makaronu z sosem pieczarkowym i szpinakiem potrzebne są następujące składniki. Pieczarki, szpinak, najlepiej świeży, cebula, czosnek, śmietanka 30%, makaron kokardki, olej, sól i pieprz. Najpierw należy drobno posiekać cebulę. Kroimy ją po prostu w drobną kostkę. Następnie kroimy pieczarki w plasterki. Możemy też przeciąć pieczarki na pół, dopiero wtedy kroić plasterki. Rozgrzewamy olej, wrzucamy pokrojoną w drobną kostkę cebulę i podsmażamy. Kiedy się zeszkli, wyciskamy dwa ząbki czosnku i nadal podsmażamy, aż cebula nieco się zarumieni. Kiedy to nastąpi, wsypujemy pokrojone w plasterki pieczarki i podsmażamy do momentu, aż wyparuje z nich woda, aż się nieco zarumienią. No i będą generalnie miękkie. Kiedy to nastąpi, dodajemy szpinak i podsmażamy do momentu, aż zmięknie, aż jego łodyżki będą miękkie. Wlewamy śmietankę, cały czas mieszamy. Gotujemy tak do momentu, aż nieco ona wyparuje, zgęstnieje. Doprawiamy też solą, pieprzem i mieszamy. Tak wygląda efekt. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów, zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczneprzepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.